Jestem Carmel. W dzisiejszym odcinku będziemy e, mieć taki dziwny por- portal i mam za zadanie w nim zrobić domek, e, więc zaczynamy. Tutaj mamy ekstra fajne jakieś tutaj em, rzeczy, a więc je bierzemy. Mam tutaj koks jabłka, e, nie wiem, co to jest, jakieś jaja i takie różne. A więc w dzisiejszym odcinku mamy za, no, mamy zrobić domek, a więc zaczynamy. Dobra, to bierzemy tutaj sobie, bo nie zmieszczę tak dużo. I wezmę sobie tutaj takie coś i wezmę sobie do ekwipunku. Mam jeszcze dwa rzeczy, więc biorę je. I tutaj mamy jeszcze bardziej lepsze zbroje, a więc też je bierzemy. Ja biorę sobie czarną, bo to jest obsydianu, a z obsydianu chyba jest najlepsza. Piszcie w komentarzach, bo ja nie wiem. Dobra, bierzemy sobie tutaj. I to sobie bierzemy. W razie W, jakby coś nas zabiło, to też biorę to. I woda najważniejsza. Bo jak ją tutaj wlejemy, to otworzy nam się ten portal. Więc dobra. I liczę do trzech. Raz, dwa, trzy. Zaczynamy! Jezu, jakie dziwne odgłosy. Co tutaj się dzieje? Dobra, wczy... wczyta chyba. Musimy czekać. <gasps> Jezus! Jezu! Jaka to jest dziwna muzyka, uwierzcie mi. Uwierzcie mi, jestem w, w chmurach. Jezu, nie, ja się zabiję. Dobra, spadochron mam, spadochron mam. Ale nie no. Ja muszę ten... iść do góry. No co ja robię? Gdzie ja jestem? Gdzie, gdzie ja jestem? Dobra, spadochron chyba mnie uratował, bo jestem na jakiejś wyspie dziwnej i tam nie ma... E, co jest? Czy to jest mój portal? O Jezu, jeszcze raz muszę chyba wejść, bo coś się chyba nie udało. Wiecie? Zabiłam się w chmurach. A więc musimy ym, teraz przejść, ale zanim to zrobimy, musimy ubrać naszą obsydianową zbroję. Ej, czy ja jestem niewidzialna, czy co? Dobra.
E, a więc tak. Znów jesteśmy, żeby mnie na jakiejś wyspie przeteleportowało, bo jak... Nie no, znów jestem w, w chmurach. Dobra, jestem, jestem. Nie, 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 please, no. Tutaj musimy iść tam, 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 tam. Nie, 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 nie. Dobra, co, co to jest? Nie no, muszę zakładać. Nie no, znów. No nie, no coś mi się nie udaje. To ja może sobie tutaj założę coś. Ej, czy ja zgubiłam to? Dobra, co to jest? A kiedy? No, dobra, do zbroi to może co sobie... Ej, co jest? Nie mogę ściągnąć. A, do, dobra, teraz mogę. A co to jest? Niewidka. A, dobra. No nie mogę tego wziąć, no jakoś. No nie mogę, no co jest grane? Eee, kiedy... Dobra, to może sobie to, tą zbrojkę zrobię, bo nie wiem dlaczego przeteleportuję się na chmurach i nie mogę nic zrobić z tego. Dziwne, co nie? Dobra, a więc jeszcze raz musimy ponownie wejść do tego portalu i coś wykminić. I, i dobra, więc zaczynamy. To, dobra, czekajcie, wezmę sobie tutaj, żeby się podbudowywać. Mhm, dobra, teraz jestem. Dobra, jestem i uwaga. Dobra, jestem tutaj. I teraz muszę się jakoś przeteleportować do kurczaczku. Muszę tak sobie robić, bo ja zaraz nie wytrzymię i, i znów ten. Dobra, więc idę, a wy napiszcie w komentarzu, co mam em, zrobić jakiś kolejny odcinek. E, a więc dobra, e, więc napiszcie e, na przykład inny świat, to przypnę wam serduszko. Dobra, więc um, tutaj są jakieś, nie wiem co to jest, ale widziałam takiego dużego, nie wiem co to jest, delfin czy coś. On taki dziwny był i on latał, więc y, nie wiem czy on gryzie na survivalu.
Dobra, więc nie gadam i, i biorę się za to, bo zaraz znów spadnę i znów będę się teleportowała. A tam jest jakieś tornado, nie, ja się boję tam iść teraz. Kurczaczku, nie wiem. A czy te tornado może mi domek zwiać? Napiszcie w komentarzu, jeżeli znacie się na tym, bo ja nie znam się. Jestem pierwszy raz w tym świecie i nie wiem, jakie tu są potwory, jak się nazywają i, i tak dalej. Ale, ym, y, więc napiszcie mi, bo ja kompletnie nie wiem. To może ktoś się zna na tym, ym, na tym, y, y, no kurczaczku, no zapomniałam nazwy, ale kto się zna, ten pisze w komentarzach. Dobra, więc tutaj jeszcze nam dużo zostało do podbudowywania się, ale ej, słyszałam jakieś tornado. Nie, to, to one, te tornado, czy to te tornado właśnie robi takie dźwięki? No nie, zaraz będzie noc chyba. Widzicie? Są jakieś potwory albo zwierzęta, nie wiem. Dobra, szybko musimy się podbudowywać. Nie umiem szybciej, więc <laughs> będę tak, um, więc będę szybko tak robić, się podbudowywać. I zaraz zaczynamy nasz domek. Ja myślę, um, że po prostu nie będzie mieć szyb, bo nie wiem, gdzie jest piasek. Jak znajdę piasek, to oczywiście będą szyby. Um, i, i poza tym e, będę musiała zobaczyć, ej, w sumie mm, zobaczę, jak wygląda crafting na innym świecie, bo chyba tak samo, ja nie wiem, nie znam się na tym, ale dobra, więc musimy tutaj się podbudowywać. Jeszcze kawałeczek nam został, także mm, zaraz będziemy. Dobra, czy to jest ta, ten moment? Dobra, jestem. Dobra, jestem. Dobra, je, jestem tutaj. I tak. O, są jagody. O, jagody. Dobra, to sobie zbieramy jagody. Zaraz będziemy robić na naszego oczywiście... E, co to jest? Nie, nie, nie. Ja się boję go. Dziwny on jest. Jezu, ja się boję tych potworów. Jezu, nie wiem. Nie wiem, czy to jest potwór, czy coś, ale dobra. Tutaj drewno zbieramy.
Bierzemy drewno, nie wiem dlaczego jestem niewidzialna. Tak co chwilę jestem niewidzialna, ale dziwne to troszeczkę. Ale mm, nie przejmujcie się tym, bo i tak nagrywam, co nie? E, dobra, e, ziemia jest taka dziwna trochę, jakby to powiedzieć. Ale dobra. E, to sobie już tutaj mam tutaj drzewko. <gasps> Zobaczcie, to jest złote chyba drzewo, co chyba drzewo wypada i jakieś złoto chyba. Nie, to jest złote drzewo, przepraszam. Nie mówcie, że każde drzewo jest takie. Ja cię. Ja cię kręcę. Nie wierzę po prostu. Dobra, e, zaraz przejdziemy do domku. Jestem ciekawa, jak wyglądają deski. Ale dobra, więc zaczynajmy. E, robimy sobie tutaj deseczki. O, jakie dziwne. Wiecie? E, nie zdążę zrobić takiego dużej willi, ale zrobię taki, taki fajny domek, który będzie taki przyjazny. E, więc dobra. Robimy sobie tutaj, tutaj, tu, tu, tu. Jeszcze może sobie jeszcze tutaj zrobimy. I crafting teraz robię, table. E, I robimy chyba drzwi. Dobra, to tutaj będzie ten craftingek i robimy teraz drzwi. To zaczynamy. O, tak, drzwi mamy. O, kurczaczku, dobra, biorę je. Tutaj mamy drzwi. Może jeszcze z wełny coś zrobię i będzie taki fajny dom, ale nie wiem. No nie no. Takich drzwi to nie, bo będą nam odstawać. E, a więc bierzemy tutaj o, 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 jeden może. To może jeden sobie zróbmy i schodki, żeby nie było tak, że e, będziemy spadać. A więc robimy teraz, e, jak się robiło schodki? Zapomniałem. Nie wiem. O Jezu. Jak się robi schodki? Nie wiem. To może... Nie, no nie, no nie wiem. Napiszcie w komentarzach, bo ja na serio nie wiem. No, no nie. No nie. Dobra. No to <laughs> nie będzie schodek, ale to może z desek zrobię takie coś. Bo nie, bo nie wiem, jak się robiło schodki. Dobra. Robimy tutaj i tutaj robimy takie coś.
Dobra, zaraz będzie noc, więc musimy się pospieszyć, wiecie? Dobra. No nie no. Dobra, tutaj mam takie coś i... Dobra. O kurczę. Dobra, tutaj i hop. E, W, dobra. E, dobra. Tutaj robimy... I zaraz będziemy musieli drewno ten nadrobić. I zaraz być... E, no nie no, czekajcie. Zrobimy takie dziurki fajne, e, jakby no na okna. Bo nie wiem, jak się robi okna. No wiem, ale nie wiem, gdzie jest piasek na, na tym świecie. Więc to może zrobię sobie jedno okno, żeby mi potwory tam nie wlazły i wiecie, o co chodzi. E, więc teraz nadrabia... E, co tu jest? Ja się boję tego. Dobra. Więc bierzemy się za robotę i robimy sobie drewno. E, więc... E, więc e, będziemy mieć taki, taki, taki fajny, nietypowy, jak takie małe domki na wsi. Będziemy mieć taki mały domek na wsi. Wiecie, o co mi chodzi, co nie? <laughs> Dobra. I tutaj mamy mm, tutaj nasz domek. Yy, a więc bierzemy się za robienie naszego domeczku. Jeżeli Wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę. I jeżeli chcecie jeszcze więcej takich odcinków, to piszcie w komentarzach. Dobra, tutaj mamy. Ym, tak ogólnie to ja bardzo lubię robić domki, ale no na normalnym świecie, wie co, wiecie o co mi chodzi. A więc tutaj bierzemy sobie tutaj i robimy. Jakby co tutaj mamy to i robimy. Ok, tutaj mamy to, więc dalej zaczynamy naszą... Czekajcie, bo tutaj muszę jeszcze zrobić o jeden krok więcej. Czekajcie. O, o dobra, tutaj mamy takie coś i... Dobra, teraz tutaj. Dobra. Ok, mamy to i jeszcze tutaj.
Dobra, mamy to. Jeszcze takie. Dobra, bierzemy tutaj. Yy, I mamy jeszcze tutaj, więc robimy. Dobra. Teraz tutaj mam takie coś. Yy, I jeszcze zrobimy, to może jedną dziurkę tylko zrobimy, bo się boję, że jakieś potwory tutaj będą nam straszyć i tak dalej. Więc robimy sobie i nie wiem, gdzie są owce. Nie wiem, gdzie są owce. Ej, spróbujemy tutaj do, do... O nie, dobra. Gdzie są owce? Powiedzcie mi, no. O nie. Okej, cięcie. Teraz robimy szybko tutaj domek, bo nagrywam to już długo. A więc robimy tutaj dziurę i tutaj robimy nasze tutaj właśnie tutaj nasze um, górę. I dobra, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. To pa! Wow!